Jesteśmy w Warszawie, w Teatrze Wielkim, Operze Narodowej, gdzie mieści się Galeria Opera, która zorganizowała wystawę twórczości Adama Myjaka, wybitnego rzeźbiarza i wieloletniego rektora Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie. Panie profesorze, na frontonie Teatru Wielkiego znajduje się słynna kwadryga, którą wykonał pan wiele lat temu. Czy można powiedzieć, że kwadryga dialoguje z budynkiem opery?
Może samym tym przekazem, bo to jest Apollin, patron sztuki, a wiadomo, że Teatr Wielki jest tym miejscem, gdzie sztuka bez przerwy się przewija. I pod tym względem ta kwadryga jest takim duchem też obecna. Kwadrygę wykonywaliśmy z moim przyjacielem, profesorem Januszem Pastwą, który jest znakomitym rzeźbiarzem. Obaj jesteśmy już na stałe związani jakoś z tym dziełem.
Zwieńczenie najpiękniejszej fasady w Polsce, fasady Teatru Wielkiego, wartości historycznej i artystycznej, która przetrwała dwie wojny światowe. Kiedy zostałem dyrektorem teatru, bardzo wnikliwie przyjrzałem się tej sprawie i okazało się, że projekt Corazziego, który zakładał apollińską kwadrygę, został zrzucony przez władze carskie. Po 177 latach Adam Myjak wraz z Januszem Pastwą, obydwaj profesorowie Warszawskiej Akademii Sztuk Pięknych, dopełnili dzieła wielkiego Antonio Corazziego i dzisiaj możemy się tym cieszyć, a ten znak, ten stempel, to świadectwo, no mam nadzieję, pozostanie na wieki, także zaświadczając o artystycznej obecności Adama Myjaka w tych murach.
Jak teraz chodzę po tej wystawie, to bardzo przywiązany jestem do tej koncepcji pana Fedisza, kuratora tej wystawy. Ta pierwsza sala, czarna sala z tymi głowami. Po raz pierwszy tak pokazane są, że nowy przekaz jeszcze się pojawia, jakiś dodatkowy przekaz, może tak. I w tej czerni one inaczej dźwięczą, bo nawet ten dół potrafi być aktywny.
Dalej idąc, no, przywiązany jestem i ciągle taki dla mnie ważne są te stalowe rzeźby, bo to ciągle jest świeża materia, a jeszcze jest mnóstwo możliwości pewno i chcę to poznać. Ta materia, która dla mnie samego była zaskoczeniem, kiedy ja wykonałem pierwszą rzeźbę, taką wielką i 6-metrowy Feniks. Wtedy uległem pewnemu urokowi. Zobaczyłem, że to jest fantastyczna materia do jeszcze nowego zobaczenia rzeźby, tych świeceń, które są, tego odbijania światła, czy rzeczywistości nawet, bo dla mnie też jest ważne, że w tych rzeźbach można się przejrzeć, zobaczyć wręcz jak w lustrze. I to się gdzieś nakłada na tą pewną narrację, o którą mi chodzi. Żeby gdzieś było to piękno, o które ciągle przynajmniej ja walczę.
Całe uniwersum Adama Myjaka skupia się wokół człowieka, jego losu, sprzeczności w nim zawartych, wrażliwości i odporności na przeciwności losu. Wielkiej potęgi możliwości, a równocześnie znikomych sił wobec spraw ostatecznych.
Adam Myjak, profesor, rzeźbiarz, wieloletni rektor Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie, nasz przyjaciel, symbol naszej uczelni, twórca wielu rzeźb, pomników, a przede wszystkim autor pomnika rzeźby żubra, którą stworzył dla Banku Pekao S.A.
Wykonanie żubra dla PKO przyniosło mi ogromną satysfakcję, bo wiem, o co chodziło w tej idei, żeby pokazać żubra, który walczy, idzie do przodu. Mocny, potężny, wyrzeźbiony. Jest coś w takim żubrze, że nie do końca ja się skupiłem na anatomii. Chciałem, żeby pokazać tą dynamikę i tam są takie formy bliskie przetworzeniu, prawie że abstrakcyjne.
Nadanie obiektom statycznym iluzji ruchu to naprawdę wielka sztuka. Sztuka Myjaka jest wartością w polskiej kulturze od 40 paru lat. Adam Myjak jest postacią, która daje nam szansę zobaczenia czegoś bardzo ważnego.